Jestem hardcorem.
To mój mały brat George.
Lubię placki.
To mama świnka. A to...
To jest guziec. Taka świnia z Afryki.
Komputer twojej starej.
Świnki.
Peppa i George przyjechali do domu babci i dziadka Świnki.
Świnka!
Co to kurwa jest? Zegar z kukułką?
Tak, i robi...
Tosty, tosty!
Ale jest zepsuty. Czy możesz go naprawić, dziadku świnko?
Hmm. Zabierzmy go do mojej szopy.
Dziadek naprawia różne rzeczy.
Muszę zajrzeć do środka.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Ciekawe, czy mam książkę o zegarach. A tu mamy, jak działają zegary.
Dziadek Świnka naprawił zegar z kukułką. Mama Świnka przyszła po Peppę i George'a.
Mamo!
Wypierdalaj!
To miło.
Do, Do widzenia! Może...
Pora się najebać.
Babciu Świnko.
Tak.
Wszyscy jedzą obiad.
Oddałam swój stary komputer babci i dziadkowi.
Pojebało cię, kurwa, szmata pierdolona?
Halo, mówi świnka Peppa.
Chcę zwiedzać anal.
To dziadek.
On też chce zwiedzać anal.
Co się stało z komputerem, dziadku Świnko? Jest
Popierdolony!
Ta suka cię jebie na kasę.
Wyłącz komputer. Teraz włącz go z powrotem. Naprawił się?
Przyjechaliśmy zabrać zepsuty komputer. O!
Zajebiście.
Gotowe, powinno wystarczyć.